Czy można wydłużyć nogę, wszczepiając endoprotezę stawu biodrowego? W planowaniu operacji wszczepienia endoprotezy stawu biodrowego mamy zazwyczaj do czynienia z trzema sytuacjami związanymi z długością kończyn dolnych. Po pierwsze, kończyna do operacji może być obiektywnie krótsza niż kończyna nieoperowana z powodu deformacji zwyrodnieniowej chorego stawu biodrowego. Po drugie, kończyna do operacji może być subiektywnie krótsza z powodu nieprawidłowego ustawienia miednicy, kręgosłupa lędźwiowo-krzyżowego, nieprawidłowego schematu ruchu oraz przykurczu zgięciowego w obrębie stawu biodrowego i lub stawu kolanowego po stronie do operacji. I trzecia sytuacja, kiedy obiektywnie obie kończyny są równe. W każdym przypadku staramy się maksymalnie precyzyjnie zapewnić równą długość obu kończyn dolnych, wszczepiając endoprotezę stawu biodrowego. Przywiązujemy do tego bardzo dużą wagę, ponieważ różnica długości kończyn po operacji wszczepienia endoprotezy stawu biodrowego może stanowić znaczny dyskomfort dla zoperowanego pacjenta. Chcesz wiedzieć więcej o długości nóg po operacji stawu biodrowego? Obserwuj mnie.